Cześć, mam na imię Lilia, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie o świętach wielkanocnych. Mam zamiar dzisiaj opowiedzieć Wam o tym, jak odbywają się święta na Ukrainie, święta wielkanocne, i porównać ich z tym, jak to wszystko odbywa się w Polsce. Jesteście ciekawi? Łapka w górę i zapraszam do oglądania. Mam zamiar przejść po kolei od samego początku, zaczynając od Wielkiego Postu, a nawet od Tłustego Czwartku. W Polsce przed Wielkim Postem istnieje takie święto jak Tłusty Czwartek. Na Ukrainie istnieje podobne święto. Na Ukrainie, w Rosji. W Rosji on, to święto nazywa się Maslina, w Ukrainie Kolodii, chociaż tak no, szczerze mówiąc, to na Ukrainie też często nazywają to święto Maslina, czyli chodzi o to, by najeść się przed postem. Zazwyczaj w ten dzień je się naleśniki, pierogi, czyli takie święto żołądku, kiedy można jeść co chcesz, ile chcesz i nie bać się o to, że otyjesz. W tej kwestii jesteśmy podobni ze świętem tym tłustym czwartkiem i masliną albo kolodijem. Jedynie muszę zaznaczyć, że jednak u nas w inne dni odbywają się te święta, bo e, jednak różnią się u nas te kalendarze świąteczne. Tak samo jak Boże Narodzenia mamy w inny dzień, tak samo i święta wielkanocne odbywają się w inny dzień. Na przykład w tym roku różnica cały miesiąc, chociaż zdarzało się tak, że w Polsce katolicka i prawosławna, prawosławne święta wielkanocne odbywały się w ten sam dzień, ale to rzadko się kiedy zdarza i na przykład w tym roku różnica miesiąc. W Polsce święta wielkanocne będą w, w tym dwa tysiące pierwszym roku na początku kwietnia, a w Ukrainie na początku maja. Za tydzień w niedzielę przed świętami wielkanocnymi obchodzimy takie święto jak Wierzbna Niedziela. W Polsce to chyba Palmowa Niedziela, kiedy idziesz w Polsce do kościołu, w Ukrainie do cerkwi i oświęcasz w Polsce znów palmy takie zrobione ręcznie. Ja właśnie kiedy pierwszy raz zobaczyłam, to tak zdziwiłam się, że takie coś robicie, oświęcacie, bo u nas na Ukrainie, jak już mówi nazwa sama, e, oświęcamy, święcimy, święcimy, <laughs> oświęcamy wierzbę. I jest taki ciekawy i trochę śmieszny obyczaj, takimi poświęconymi gałąziami wierzby e, trzeba bić domowników, no, czyli lekko, i przy tym e, mówi, mówią się takie słowa, czyli biją się taką gałązią lekko, <laughs> powtarzam, i mówi się: nie ja biję, bije wierzba, za tydzień niedługo będzie czerwone jajko. Nie słyszałam o tym, że w Polsce coś takie jest, może też bijecie jeden drugiego <laughs> tą palmą, ale w ogóle po co to robione? To robione bardziej po to, by taki rytuał, by człowiek był zdrowy, był szczęśliwy, no czyli to nie dlatego, żeby źle zrobić człowieku, a tylko po to, żeby on odwrotnie, by inny człowiek miał w tym roku dobrze. U mnie w domu, ja ile pamiętam, mama zawsze przychodziła z cerkwi i biła <laughs> nas tymi gałąziami. Mnie rodzice nigdy nie bili, ale właśnie to w tą wierzbną niedzielę to jeden dzień, kiedy dostawałam <laughs> gałązią po pupie. Znów powtarzam, to tylko tak symbolicznie, to po prostu lekko dotykając tą wierzbą dostawałam takiego <laughs> kopniaka. Kolejny dzień świąt wielkanocnych to czysty czwartek. Nie słyszałam, żeby jakoś specjalnie też obchodzili ten dzień. Czytałam w internecie, że w kościele macie taki, ja nie wiem, w kościelach rytuały, to też nazywają się, kiedy ksiądz omywa dwunastu osobom nogi, jakby w, w pamiątkę o tym, że Jezus omywa w nogi swoim tym uczniom. Sama przeczytałam to z internetu, nie wiem, czy to faktycznie tak jest, czy to faktycznie tak odbywa się, ale mówię, co jest. I e, powiedzcie mi, czy poważnie środa u was popio- popiołowa, kiedy ksiądz posypuje głowy poświęconym popiołem e, ludziom. No bo u nas też czegoś takiego nie pamiętam. Właśnie chodzi o czwartek, czysty czwartek i w ten czwartek trzeba wysprzątać pomieszczenie i też zawsze pamiętam, mama w ten dzień robiła takie sprzątanie mega całego domu, czyli takie przygotowania przedświąteczne odbywa się w ten dzień i koniecznie trzeba było w ten dzień sobie wziąć prysznic, no czyli być czystym. Piątek się nazywa u nas Strasna Piatnica. Nie wiem, jak to będzie brzmiało po polsku, ale chyba sami wiecie, że to dzień, kiedy rozpiali Jezusa Chrystusa. Znów nie wiem, jak to po polsku. Chyba rozpieli Chrystusa, tak poprawnie mówić. I też czytałam w internecie, że w Polsce w ten dzień na mszy ksiądz łoży się na podłogę jakby w, tak krzyżem i czyta modlitwy. Ja nie wiem, czy to jest tak, czy nie. Napiszcie mi, bo brzmi to trochę dziwnie. Nie wiem, może wygląda to spoko, ale jakoś tak. Ja nie wiem, jak na przykład odbywa się to do końca w cerkwi, Na Ukrainie, bo zazwyczaj w piątek, sobotę, w piątek, czwartek nie chodziłam do cerkwi, chodziłam tylko już na samą Wielkanoc. Ale na pewno też jest jakaś msza i jakieś też odbywają się rytuały, ale nie wiem, czy tak też coś robi ksiądz, no, czyli świeszczennik na Ukrainie. Jeśli chodzi o takie zwyczaje, to w ten dzień nie wolno o, tam śpiewać, robić coś wesołego, czyli ten dzień uważa się za dzień smutku, on musi przejść tak spokojnie, bez, bez jakichś tam um, wesołych rzeczy. Nie wiem, czy wszyscy rodziny dotrzymują się tego, ale na przykład, no ja wiem, że tak jest, czyli nikt nie, nie będzie pilnował, słuchasz ty tam jakiejś wesołej muzyki, czy oglądasz jakieś komedie, czy nie, ale w ogóle jeżeli jesteś osobą wierzącą, to musisz jakby dostosowywać się do tego, że to jest taki dzień smutku. Sobota. Co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że okazuje się, wy święcicie, Boże, to słowo po prostu <laughs> nie do wytrzymania, świętuje, wy święcicie, mam nadzieję, że to poprawnie mówię i mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, jeśli niepoprawnie mówię, święcicie wasze koszyki w sobotę rano. Chociaż też czytałam informację, że niektórzy święcą w sobotę wieczorem. I proszę powiedzcie mi, jak to jest faktycznie, bo ja sama widziałam jakoś, że w sobotę rano ludzie wychodzili z koszykami ich święcić do kościołu. To ja przyzwyczajona, że te, no to w samej nazwie święta wielkanocne, czyli to Wielkanoc i z soboty na niedzielę, kiedy Chrystus zmartwychwstał, chyba tak to się mówi się po polsku. I u nas na Ukrainie msza odbywa się całą noc. Chodzi o to, że jeszcze późno wieczorem zaczyna się ta msza i trwa całą noc. I aż o, gdzieś o godzinie czwartej, trzeciej, czwartej, no raczej czwartej, e, tylko można będzie poświęcić koszyki. I ja pamiętam, że na przykład dużo ludzi nie chcą stać całą noc, bo to e, przypominam właśnie, że u nas w cerkwi e, my nie siedzimy, my musimy cały czas stać i to jest bardzo męczące całą noc stać, kiedy cała cerkwa pełna ludzi, e, ty stoisz, tam się zaczyna te kadilo, czyli tak pali się takie specjalne, e, ja nie pamiętam, ladan to się nazywa po ukraińsku, no czyli To wszystko tak, no, śmierdzi, można powiedzieć, ma specyficzny aromat i dużo, dużej ilości osobom się robi źle w cerkwi. I ja sama ostatnio, jak byłam, już było źle, bo po prostu nawąchałam się tego wszystkiego, było duszno, nie było powietrza, ja zmęczona była, że trzeba było stać. I dobrze, że można wyjść, jakby oddychać świeżym powietrzem na zewnątrz, ale to naprawdę ta msza jest męcząca i um, takie wierzące ludzie stoją naprawdę cały, całą noc. A inni na przykład, no nie tak, nie powiem, że oni nie są wierzący, po prostu którzy nie mogą na przykład, nie mają możliwości, ale chcą oświęcić te koszyczki, to e, często przychodzą na przykład o trzeciej, czwartej nocy, już kiedy odbywa się bezpośrednio same to oświęcenie koszyczków. Tak, my też święcimy koszyczki, wkładamy tam kiełbasy, jajkie, jajka, e, różne domowe smakołyki. No i właśnie jeśli chodzi o napełnianie koszyczków, ja wiem, że u Was jest też popularne, że trzeba takiego małego baraniczka też postawić. U nas czegoś takiego nie ma. Najważniejsze, by w koszyczku odnalazły się jajka pomalowane i o, o taka paska. Wiem, że w Polsce robicie babkę, czyli to takie bardziej z dziurką w środku, nie? Albo robicie sernik. U nas to musi być podstawa. Taka paska to jest drożdżowe ciasto. Teraz pokażę Wam przepis, jak to przygotować. I e, jeszcze tu ja ozdobiłam, po prostu posypałam posypką, ale u nas jest też popularne, by tu e, naklejać tam krzyżyk jakiś, albo na przykład e, litery H i W, czyli Chrystus Woskres, czyli e, Chrystus e, zmartwychwstał, czyli jeżeli przetłumaczyć dokładnie. Jak obiecałam, pokazuję przepis na paskę. Może zechcecie przygotować. Nie ma nic trudnego i jeszcze chcę zauważyć, że to znów kuchnia domowa. Każda gospodynia ma swój własny przepis na, na to takie ciasto. I ja nie pretenduję na to, by być mistrzynią w ogóle wypieków, <laughs> dlatego po prostu zrobiłam swoją taką wersję domową paski, żeby po prostu Wam pokazać, jak to jest u nas. Paska się gotuje z drożdżowego ciasta. Najpierw nalewam troszeczkę mleka, rozgrzewam go w mikrofalówce, troszeczkę, tylko żeby trochę cieplejsze mleko było, i wsypuję do mleka drożdże. Dodaję łyżeczkę cukru, łyżeczkę mąki, żeby szybciej drożdże urosły, i zostawiam na kilka minut. Około stu stu pięćdziesięciu gramów masła roztapiam też w mikrofalówce. Wbijam trzy jajka, dodając trzy łyżki cukru. Można dodać więcej, bo ja powiem, że u mnie była taka e, troszeczkę słodka. Jak ktoś lubi tak mocno słodką, to polecam dodać więcej cukru. Jajek dodaję trochę mleka, roztopione masło.
Drożdże już zadziałały, możemy ich też dodawać do ciasta. Mąkę i mieszam. Tu wspomniałam, że zapomniałam dodać cukier waniliowy, dlatego na tym etapie też dodałam cukier waniliowy. Lepiej go dodawać od razu do jajek, żeby on się rozpuścił. I jeszcze zapomniałam dodać soli, także nie zapomnijcie o soli, chociaż i bez soli też spoko wyszły. Najpopularniejszy dodatek do paski to rodzynki. Ja dodam y, morele suszone, u mnie morele suszone ekologiczne, dlatego one tak wyglądają trochę brzydko, <laughs> ale tak muszą wyglądać prawdziwe morele, które suszone tradycyjnym sposobem. Drobną kosteczkę i dodaję do ciasta. Niektórzy gospodyni dodają tyle mąki, że ciasto się robi takie bardzo, bardzo gęste. Ja e, wolę dodać troszeczkę mniej mąki. Mi się wydaje, że wtedy paska wychodzi taka bardziej miękka. Jak widzicie, wszystko robię na oko. Po prostu staram się uzyskać konsystencję, którą potrzebuję. Przykrywam ciasto, żeby nie odwietrzyło się i odstawiam na chwilkę. U Was, jak i u mnie, nie ma foremek do paski, to możecie <laughs> wykorzystać w taki sposób. Wam będzie potrzebny słoik i folia aluminiowa. Wracamy do góry nogami słoik i owijamy go folią. Mi wystarczyło trzy takie warstwy, by uzyskać taką stabilną foremkę. Nierówne granice obcinam nożyczkami. I voilà, foremka gotowa. Smaruję formę olejem i daję tam ciasto. U mnie wyszło dwie takie foremki, czyli zrobiłam trzy, a wykorzystałam tylko dwie. Rozgrzewam piekarnik do pięćdziesięciu stopni, później go wyłączam i zostawiam tam ciasto, żeby troszkę postało, żeby troszeczkę urosło. Kiedy ciasto urośnie, to już uruchamiam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i normalnie pieczę paski. Kiedy już wydaje się, że paska gotowa, sprawdzam, czy jest to faktycznie tak, takim patyczkiem drewnianym. Jeśli wyciągam i on jest suchy, znaczy wszystko już gotowe. Dla ozdoby będę wykorzystywać lukier i posypkę. Kiedy paski już wystygną, po prostu polewam je lukrem. Lukier oczywiście trzeba najpierw roztopić. No i posypuję to posypką, chociaż posypka jakoś nie bardzo chciała przyklejać się. Taki prosty, a smaczny przepis na paski, na takie ciasto wielkanocne po ukraińsku.
Jeśli chodzi o jajka, to mamy taką tradycję, um, zabawa w mocaka. Słyszałam, że w Polsce kiedyś dawniej też to było popularne, niektórzy nadal stosują tą tradycję, można stosować tradycję, no czyli dotrzymują się tej tradycji. U nas to jest bardzo rozpowszechniona zabawa w mocaka. Polega ona na tym, że bierze się dwa jajka i bije się jedno ob drugie, czyli u mnie jedno jajko, u kogoś drugie. I e, kiedy bijesz, musisz e, mówić e, Chrystus zmartwychwstał, bijesz, jeżeli u ciebie rozbiło się, to jakby ty przegrywasz, później odwraca się jajko inną stroną i e, inny człowiek bije i mówi e, prawdziwy żywostał i też bije e, no, jajko ob jajko. Chodzi w tej grze o to, by znaleźć jajko, które najmocniejsze, czyli tego mocaka, jajko mocaka. Kontynuując temat jajek, mogliście zauważyć, że mam takie ozdoby, zrobiłam ich własnoręcznie i teraz pokażę Wam, jak to e, zrobić. Nie wiem, czy w Polsce coś takiego jest, na pewno musi być. To jest ukraińska pysanka. E, Są różne rodzaje pysanok, e, są szkrabanki, pysanki, kapanki, drapanki, bardzo różne. Czyli chodzi o to, że są mnóstwo sposobów, by ozdobić jajka wielkanocne. Ja pokażę Wam jeden z najbardziej rozpowszechnionych, kiedyś bardzo rozpowszechnionych, teraz to coraz ludzie mają mniej czasu i po prostu chętniej biorą albo w jeden kolor malują, albo jeszcze co gorzej kupują takie plastikowe naklejki i naklejają na jajka. Dzisiaj będziemy bawić się w lekarza. Nie, żartuję oczywiście. Nie ma żadnej pomyłki w tytule filmiku. Dzisiaj opowiadam o świętach wielkanocnych. Ale po co mi te rękawiczki, po co mi ta strzykawka? Ha, to mi potrzebne do jajek. Na dawnej Ukrainie istniało mnóstwo sposobów, by zrobić te jajko, pomalować go bardzo pięknie. I jeden z wariantów to była taka tradycyjna pisanka, która robiona za pomocą takiego pisaczka, od słowa, od słowa pisać, a którym pisze, piszą się wzorki na jajkach. A również były popularne szkrabanki, to kiedy igłą po pofarbowanym jajku już robiło się, robił się jakiś rysunek. Ale dzisiaj, jak już powiedziałam, będą tylko pisanki. Odnośnie tego narzędzia, pisaczok, my zrobiliśmy go samodzielnie. Wzięliśmy po prostu taki ten aluminium od puszki, kręciliśmy, czyli wykroiliśmy takie koło, zrobiliśmy dziurkę po środku i skręciliśmy w taki cylinder.
I daliśmy to na taki drewniany e, trzymak. Oczywiście jajka można po prostu ugotować i malować po ugotowanych, ale no słuchajcie, trochę szkoda takie jajka później um, bić i lepiej mi się wydaje po prostu wypuścić to, co jest w środku i później można zrobić z niego taką ozdobę. I właśnie dlatego <laughs> jest nam potrzebna strzykawka. W jaki sposób my wydobędziemy ten środek, wyczyścimy? Potrzebna nam igła i, jak już mówiłam, strzykawka. Robimy dziurkę igłą. Bardzo mała dziureczka, trzeba większą. Bo przez tą dziurkę musimy później zawartość jajka wydobyć. Próbujemy przez taką dziureczkę wycisnąć. Bierzemy zastrzyk, czy jak to się nazywa, strzykawkę. O, już zaczyna wykapywać. Bierzemy powietrze, wciskamy i powoli puszczamy powietrze, ale powoli, bo jeśli za mocno to zrobić, to może nam pęknąć jajko, a my tego nie chcemy. A wygląda to może nie bardzo, ale... I w taki oto sam sposób robimy ze wszystkimi jajkami. Jajka już są wyczyszczone, ale teraz jeszcze ich umyję od środka. Wezmę też w tą strzykawkę, nabiorę wody i po prostu spłukam tam wszystko w środku i później trzeba ich jeszcze wysuszyć. To można zrobić na, na grzejniku, to się nazywa grzejnik po polsku, albo w piekarniku. Po prostu ustawić temperaturę tam około pięćdziesiąt stopni, żeby troszeczkę wyschły one, żeby później nie wylatała nam woda z tych dziur. Suszę jajka. Zanim nasze jajka wyschną, zajmiemy się barwnikami do jaj. Robimy wszystko zgodnie z instrukcją. U mnie tu cztery kolory. Tu mamy taki proszeczek. Czuję się jak jakiś chemik. Zalałam barwniki wodą i dodaję parę łyżek octu spirytusowego. Coś, jajka już wyschły, teraz musimy ich też wytrzeć octem, żeby przetrzeć, żeby zabrać wszystki tłuszcz, by później barwnik e, fajnie tak położył się na nich. Coś, przechodzimy do najciekawszego momentu. Będziemy rozmalowywać te jajka. Tylko najpierw trzeba jeszcze zabezpieczyć tą dziur-, dziurkę przed popadaniem tam e, tego barwnika. Dla zabezpieczenia będziemy używać parafinu. Właśnie lepiej używać w ogóle do malowania jajek Wosku takiego od pszczoły pszczelnego, <laughs> ale niestety nie udało się mi znaleźć. Wzięcie tylko parafinowe. Te świeczki także będę używać parafinu, ale prawdopodobnie wosk lepiej się przykleja. Bierzemy pisaczok, dajemy tu trochę parafinu, nagrzewamy i zaklejamy. No a teraz już w grę wchodzi nasza twórczość. Chociaż tradycyjne pisanki też są rozmalowywane w taki specjalny sposób. Są stosowane specjalne wzory, które nawet nie wzory, a symbole. Czyli jajko tu występuje takie pisanka w roli takiego oberegu, jak po ukraińsku mówią, czyli takie coś, co będzie chronić nas albo coś, co da nam jakieś siły. Na przykład może być pisanka z symbolami zdrowia albo z symbolami miłości. A w ogóle warto powiedzieć, że to takie tradycja sięga w ogóle jeszcze bardzo, <laughs> bardzo dawnych czasów. Uważajcie, bo tu jest ogień i bardzo pilnujcie, żeby później nie było e, nic złego, bo ja kiedyś sobie tak grzywkę podpaliłam. Dobrze, że przede mną <laughs> było lustro, ja po prostu jak malowałam, to tak schyliłam się nad świeczką i wyszło tak, że jakby włosy trafili do świeczki i zapaliły się mnie włosy, ale nic złego się nie stało. Teraz wspominam i śmieję się z tego, a mogłoby to skończyć się różnie. Dość gadu gadu, przechodzimy do roboty. W pierwszej kolejności zarysujemy te obszary, które chcemy, żeby były białe. Czyli zabezpieczamy woskiem, czy to parafinem można powiedzieć, miejsca, których nie chcemy zamalować. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie nauczyłam się robić pisanki, to nie, nie w domu, jak mogliście pomyśleć. Nauczyłam się w szkole, za co bardzo wdzięczna swojej nauczycielce. To ja zrobiłam wzorek, który chcę, żeby był biały. Zaczynamy zawsze farbować, od, barwić od najjaśniejszego koloru. Na przykład jeżeli chcemy użyć żółty, to najpierw dajemy do żółtego. Bo jeśli najpierw dać do czerwonego, a później do żółtego, to żółty kolor już będzie trudno uzyskać. I teraz musimy zamalować, zabezpieczyć woskiem, parafinem te miejsca, które chcemy, żeby zostały się żółte.
Coś, ja już skończyłam zabezpieczyć te mm, strefy, które chcę zostawić żółte. Dobra, ja użyję teraz um, barwnika czerwonego. Troszeczkę pofarbuję, zafarbuję, a później chcę uzyskać teraz pomarańczowy kolor, a później jeszcze na dłużej zostawić w czerwonej barwie, żeby był taki prawdziwy czerwony. Już pięknie, już lepiej <laughs> niż na początku. Zabezpieczam tam, gdzie chcę, żeby pozostał się taki czerwony kolor. Właśnie chciałam uzyskać pomarańczowy, ale chyba nie będzie pomarańczowego. Będzie jakiś taki czerwony blady i, i czerwony bardziej intensywny. Tak, i po raz drugi wrzucam do barwnika czerwonego. Pierwsza pisanka już jest gotowa, zostało się tylko zobaczyć rezultat. Moim zdaniem będzie fajna, oczywiście linie krzywe, ale w ogóle taki wzorek fajny chyba wyszedł i kolorki fajne wyszły. Żeby zobaczyć rezultat naszej pracy, musimy to wszystko roztopić nad świeczką, bo to muszę tak trzymać w, dru- w drugiej ręki, ręce serwetkę i po prostu tak wycieram. O, jakie krzywe te linie! <laughs> Oh my gosh! Tak jakby dziecko to robiło. Dość ciekawy rezultat wyszedł. Oczywiście to jakoś tak nieperfekcyjnie, ale dla początku myślę, że nawet spoko. Powiem szczerze, że spodziewałam się, że trochę lepiej mi to wyjdzie, ale myślę, że i tak spoko. Przecież to nie na konkurs. Tu w ogóle te jajko u mnie coś, nie wiem, coś chyba źle, źle pomalowałam, albo że nie wiem, coś się stało, później jeszcze dziurkę tu zrobiłam. To nawet w miarę spoko. Teraz powieszę ich na taką tasiemkę i dam na te kotki, jak to się po polsku nazywają, nie wiem. Tak wyszło, już gotowe do wielkanocnych świąt, chociaż w Ukrainie oczywiście święta <laughs> będą aż za miesiąc dopiero, ale będziemy świętować cały miesiąc. Zaczniemy od świąt wielkanocnych polskich, katolickich, a później kontynuujemy e, takimi mm, prawosławnymi. To właśnie jeszcze mam takie jajka, dostałam od babci Agaty. Także również przekazuję pozdrowienia i bardzo dziękuję babci Agaty.
Już wspominałam o tych słowach Chrystus zmartwychwstał, woistynu żywostał. W Ukrainie w, w święta wielkanocne wszyscy tak się witają. Pytałam u znajomej, ona powiedziała, że w Polsce nie ma czegoś takiego. Czyli w dni wielkanocne, święta wielkanocne, zamiast tego, by powiedzieć, no czyli nie wszystkie dni, na przykład od niedzieli, poniedziałek, czyli tam trzy dni jeszcze mówimy zamiast dzień dobry i odpowiedzieć e, dzień dobry mówimy, czyli wchodzimy do domu albo dzwonimy do kogoś, to mówimy e, Chrystus zmartwychwstał, woistynu żywostał, czyli ja dzwonię, mówię Chrystus zmartwychwstał, mi odpowiadają woistynu żywostał i robimy to jeszcze trzy razy i to tak trochę jest męczące, bo to trwa trochę i ludzie czasami już <laughs> zamiast tego, żeby trzy razy powtarzać, to mówią Chrystus zmartwychwstał trzy razy. <laughs> A my odpowiadają woistynu żywostał trzy razy. Po ukraińsku to Chrystus woskres i odpowiedź woistynu woskres. Polewalny poniedziałek, poniedziałek, w który oblewają się wodą. Tu słyszałam, że w Polsce to jest taka fajna zabawa w poniedziałek, <laughs> kiedy dzieci wychodzą na ulicę i oblewają jeden drugiego wodą. I to fajna zabawa, jeżeli <laughs> fajna pogoda. Ja myślę, że lepiej o waszych świętach mi opowiecie w komentarzach, bo <laughs> naprawdę nigdy nie zdarzało się mi um, odby- obchodzić święta wielkanocne w wersji polskiej. Nie mieliśmy takiej okazji gdzieś ze znajomymi albo z jakąś e, polską rodziną e, obejść te święto. Po prostu w domu sami sobie siedzimy, ugotujemy jajka, ja sobie <laughs> upieczę paskę i tak obchodzimy święta. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Zapraszam również do subskrypcji. Naciskajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejne odcinki i dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Wesołych wielkanocnych świąt. Pa!